Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy pościł już czterdzieści dni i czterdzieści nocy, poczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego: Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Lecz on mu odparł: Napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego, postawił na szczycie narożnika świątyni i rzekł mu: Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Napisane jest bowiem, aniołom swoim da rozkaz co do ciebie, a na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Odrzekł mu Jezus: Ale napisane jest także, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Raz jeszcze wziął go diabeł na bardzo wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych i rzekł do niego: Dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Na to odrzekł mu Jezus: Idź precz, szatanie, jest bowiem napisane, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Wtedy opuścił go diabeł, a oto przystąpili aniołowie i usługiwali mu. Moi kochani, jestem przekonany, że tak jak szatan kusił Pana Jezusa na pustyni, tak samo kusi w tej chwili cały Kościół i też na te trzy rodzaje pokus jest wystawiony. Zwróćmy uwagę, co to takiego jest. Po pierwsze, na to kuszenie jest wystawiony Pan Jezus, kiedy jest prowadzony przez Ducha Świętego na pustynię. Czyli Duch Święty prowadzi do tego, ażeby to kuszenie się odbyło, bo tam ma się dokonać zwycięstwo Chrystusa. Pamiętamy, Pan Jezus mówił, że Duch przekonuje świat o grzechu, sprawiedliwości i o sądzie. I tutaj właśnie ten sąd Ducha Świętego się dokonuje. Pierwsza pokusa jest związana z jedzeniem, czyli z wszelkim utrzymaniem życia naszego. Pokusa ta więc polega na tym, że ludzie w zagrożeniu życia są wystawieni na próbę, ażeby chleb, ażeby dostatek, ażeby to, co dogadza ciału, postawić ponad to, co pochodzi od Boga, czyli Słowo Boże. I widzimy teraz, gdzie ludzie biegają za tym, co doczesne, a nie zabiegają o to, co jest Słowem Bożym, nie dociekają tego, co Bóg mówi. Przeciwstawmy się tej pokusie, szukając Słowa Bożego. Druga pokusa, wystawienie na próbę Jezusa, jest pokusą uderzenia w wiarę.
Doświadczenia, czy Bóg rzeczywiście jest dobry, czy Bóg rzeczywiście o mnie dba, czy Bóg rzeczywiście chce mnie zbawić. Wszelkie tego typu wystawiania na próbę są szatańskim pomysłem, a człowiek wierzący w pokorze, uniżając się przed Bogiem, wyznaje wiarę, że zbawcza ofiara Jezusa Chrystusa jest rzeczywiście skuteczna i my, karmiąc się sakramentami, zbliżamy się ku chwale niebieskiej. I wreszcie trzecia pokusa, ku której szatan prowadzi, to do tego, ażeby jeżeli się jemu odda pokłon, to wtedy włada się na tym świecie. I możemy się domyślać, że są ludzie, którzy takiej pokusie ulegają. Odrzućmy ją. Wyznawajmy tylko wiarę w Jezusa Chrystusa, wywyższając Boga w naszym sercu. A Pan sprawi, że szatan odstąpi, a będą nam usługiwali aniołowie. Tobie, Panie, który podjąłeś się walki z szatanem na pustyni, aby pokazać nam, jak go zwyciężać, niech będzie potęga, cześć i chwała. I przyzywamy Twojej łaskawości, abyśmy złego pokonali i chwałę Bożą w naszym życiu ogłosili. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja, zawsze Dziewica, nasza Matka. Amen.